Co cię tu sprowadza?
Pieniądze.
No, no, no. Nareszcie przechodzimy do rzeczy. W tym programie tylko jeden zwycięży. 10 graczy, 10 tysięcy złotych. Przyszedłem zrobić to, co nie udało się twojemu znajomemu. Przejmę ten program telewizyjny.
Myślisz, że ci go dam, Rafale?
Ta, a co? Enzee Games nie ma psychy.
Dobrze, ale ci go nie dam. To ty go musisz wygrać.
Musisz odpowiedzieć mi prawidłowo, czy to fałsz, czy prawda.
Twój koleżka Seba jest w szpitalu.
To program Ryzyko Trombalski Show sezon pierwszy.
Żebyś kurwa wiedział.
Witaj, Enzee. Dawaj to koło fortuny. Jest banalne.
Jak tam sobie chcesz.
Skazuję pana na wyrok w wysokości 2 lat. Sejm zostaje zamknięty.
Jesteś aresztowany za podszywanie się pod sędzię, panie Domku.
Wypuśćcie mnie, skurwysyny.
No witajcie, drodzy państwo.
Znalazł się kurwa jebany Enzee Games z YouTube.